Witam Państwa serdecznie, witam moich uczniów. Obserwując wiadomości, widzimy, że CBA zatrzymuje kolejnych polityków, którzy kończyli tak zwane studia na tak zwanej pseudouczelni Collegium Humanum. Dziś zatrzymany został kolejny polityk. Nie zostały jeszcze udowodnione postawione zarzuty, więc zaczekajmy. Natomiast ja już niebawem zapraszam Państwa na kolejne nagranie, w którym będę mówił o tym, jakie konsekwencje prawne grożą za zdobywanie nieuczciwe dyplomów na uczelniach, tym, którzy takie dyplomy zdobywają, i tym, którzy oczywiście wystawiają takie trefne dyplomy, jak się okazuje. Pamiętajmy, CBA miało podstawy, żeby zadziałać również dzisiaj. Tymczasem zapraszam do mojej grupy Nieznajomość Prawa Szkodzi i także na mój kanał Przemysław Goranin, a jestem również na TikToku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog.